Światło jest w wieży, na ostatnim piętrze. Jak? Znalazłaś czego szukać?
Tak, dziękuję, że pytasz. Jak tam? Wyspałeś się?
Po co ci te papiery?
No przecież, żeby kontynuować przerwane... Aleksander pracował nad zarazą Katrion.
Ta.
Nie. Możni tego świata wiele by
Albo jesteś
O co ci chodzi? Nie bądź śmieszny, zarazków nie da się kontrolować.
Jeszcze nie. Ale to teoretycznie możliwe, prawda?
Nie mam czasu na
Czyli to, że możesz przyczynić się do ludobójstwa. Nie mogę uwierzyć, że między nami do czegoś doszło.
Jan też się zdziwi, jak jej powiem. Albo Tris. Wybacz, nie pamiętam, w kim akurat się podkochujesz. Koniec rozmowy, Geralt. Zejdź mi z oczu.
Pójdę dopiero, kiedy oddasz mi notatki.
No, to zostaniesz tu na zawsze. Pożałujesz. A nie rozśmieszaj mnie. Pożałujesz.
To nie musiało się tak skończyć.